Cześć, siemanko wszystkim, witam was w kolejnym odcinku na naszym kanale. E, dzisiaj kolejny odcinek z serii pięć sposobów na według e, mnie. E, ostatnio robiłem ankietę u siebie na Instagramie, na profilu, e, co byście chcieli zobaczyć, czy trening barków, czy trening tricepsów. No i wygrał trening barków. Więc dzisiaj wam pokażę pięć ćwiczeń e, na barki. No i co? Nie przedłużając, zapraszam do oglądania. Chciałbym jeszcze przypomnieć, zanim zaczniemy trening, że przed każdym ćwiczeniem robimy dwie, jedną, dwie serie rozgrzewkowe, żeby rozgrzać mięśnie i je aktywować do ćwiczenia. Bo później robimy robocze serie, jak będę przedstawiał przy każdym ćwiczeniu. I robocze to jest, nie wliczają się rozgrzewkowe, bo z rozgrzewkowymi jakbym ogólnie miał mówić, no to powiedzie po pięć sześć, po pięć sześć serii ogólnie. A jak mówię robocze, trzy cztery, czyli to są główne, gdzie jest ciężar i macie określoną liczbę powtórzeń zrobić. Jedziemy. Pierwszym ćwiczeniem, którym będziemy wykonywać, zaczniemy sobie w ogóle od części tylniego aktonu barków. Jest to tak zwany face pull. Wykonujemy tutaj e, od trzech do pięciu serii, e, nie mniej niż dwadzieścia powtórzeń, ponieważ ten mięsień bardzo dobrze wchodzi, im więcej powtórzeń dokrwić. Drugim ćwiczeniem, którym wykonujemy, jest tak zwane T-rise. Nie wiem, czy to dobrze wypowiedziałem. E, to ćwiczenie jest na tylnią również część aktonu barków, jak i kaptur i środek pleców. Tutaj wykonujemy od dwóch do trzech serii, od piętnastu do dwudziestu powtórzeń.
Trzecim ćwiczeniem, które wykonujemy, będą wznosy hantli na boki. E, tu będzie aktywowany boczny akton barków. I tutaj wykonujemy od trzech do czterech serii również roboczych, podkreślam, e, od dwunastu do piętnastu powtórzeń.
The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go.
Czwartym ćwiczeniem, które wykonujemy, e, jest ogólnorozwojowe e, na całość barków, jak i siłowo-wytrzymałościowo, tak zwane wyciskanie żołnierskie, e, bądź O H P, jak to woli. Tutaj wykonujemy trzy serie robocze oczywiście, nie mniej niż osiem do dziesięciu powtórzeń. Tutaj w tym ćwiczeniu fajnie jest dodać ciężar i budować siłę. Tym ćwiczeniem, które wykonujemy, są w sumie trzy zestawy. Jest to łączona seria. Zaczynamy pierwsze od wznosów przed siebie sztangą prostą, leżąc na ławce skośnej. Przechodzimy po tym na e, talerz obciążenia, stojąc. Robimy wznosy przed siebie talerzem i jak zrobimy, to później robimy wznosy tak zwane kierownicą, czyli wznos, przekręcamy w prawo, opuszczamy, później wznos w lewo. Tutaj wykonujemy e, dwie, trzy serie, e, dwanaście piętnaście powtórzeń, żeby dokrwić mięsień.
Rays and on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number.
Dobra, jesteśmy po treningu. Pokazałem wam pięć e, ćwiczeń, e, do których nie potrzebujecie warunków e, fitnessów. Dobra, jesteśmy po pięć sposobów na... Pokazałem wam pięć ćwiczeń na barki, które według mnie bardzo dobrze działają i fajnie je sobie włożyć w plan treningowy, a szczególnie zrobić ostatnie ćwiczenie, które pokazałem, piąte, w łączonej serii. To naprawdę na koniec treningów, na dopompowanie barków wchodzi piekielnie. Także polecam spróbować. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, komentujcie, subskrybujcie, wciśnijcie dzwoneczek, żeby być na bieżąco z najnowszymi materiałami na naszym kanale. No i co? I piszcie w komentarzach, jaki materiał byście chcieli następny zobaczyć z pięć sposobów na, i ja wam go nagram dla was albo z Denisem, zobaczymy. Także dziękuję za oglądanie. Zapraszam na poprzednie nasze materiały, których jeszcze nie widzieliście, i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!
On and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on.